Sasuke, przecież wiesz, że nie musisz tego robić. Dlaczego chcesz zagrozić wsi ukrytego liścia oraz Hokagowi? Jak zrobisz to, co zamierza wujaszek Oro, to wygadam się Sakurze, że nosisz czerwone stringi. Tylko spróbuj, to powiem Kakashiemu, że boisz się Pakuna. I że zakochałeś się w Roku Lee, a wtedy Gej Sensei się wścieknie i pozwie cię do sądu. Nie zdążysz, Sasuke, zdążę cię związać sznurkiem i zanieść do piwnicy, a wiesz, że tam śmierdzi, bo Kabuto bił się z Konohamaru, a tamten aż się zesrał ze strachu.
Dalej, Lee. Mocniej dziada. Po mordzie go, niech mu zejdzie ten piaskowy pancerz.
No Konohamaru, jak będziesz nadal taki szybki, to będę z tobą mógł biegać dla relaksu obok baru z ramenem. Bum. Kwiat tego no, chyba tulipana, ale nie jestem pewien. Ale jestem demon, co nie? Konohamaru, pobawmy się w pieski. Czakrowa piłka. Pograjmy sobie w nogę.